Dzień dobry, witam serdecznie. Ja się nazywam Aleksandra Bieniasz i na tym kanale opowiadam holistycznie o terapii uzależnień i współuzależnień. Dla mnie to jest ten sam obszar. Jedno i drugie to jest po prostu inny kawałek związany z uzależnieniem. Ale jedno i drugie jest uzależnieniem, więc tutaj opowiadam o tym holistycznie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, to jest nadal, myślę, w kontynuacji tego dwuczęściowego filmu, o którym opowiadałam, że pomagamy wtedy, gdy tak naprawdę nie pomagamy. Przewrotne trochę to stwierdzenie, ale jednak w tym dwuczęściowym filmie o tym dosyć szeroko opowiadam, jak to można robić. Natomiast to, co mnie ostatnio zainspirowało właśnie do nagrania tego filmu, to jest taki mem na Facebooku z obrazkiem konia i człowieka stojących przy wodopoju. I tam było tak napisane, że możemy konia doprowadzić do wodopoju, ale nie możemy zmusić go do napicia się wody. I ten, kto kiedyś do czynienia z koniem, z końmi miał, wie, że jest to <laughs> niemożliwe. um, możemy faktycznie konia doprowadzić do wodopoju, natomiast zmusić go, żeby pił wodę, zmusić go, żeby schylił głowę do, do wody, jeżeli nie będzie chciał, to jest wręcz niemożliwe i chyba, nie wiem, no tam na siłę wiadomo, można, ale nie o to chodzi. I tak samo jest z namawianiem innych na terapię związaną z uzależnieniem. My możemy stosować szantaże, możemy stosować ultimatum, możemy kazać, możemy płakać, możemy błagać. Natomiast jeżeli taka osoba nie będzie chciała, to się nie będzie leczyła. I taka osoba może deklaratywnie mówić, że okej, dobrze, zrobię to i będzie chodzić na terapię. Natomiast to będzie deklaratywne, tak? To będzie takie, że okej, chodzę, żeby się ode mnie odczepili, żeby mieć święty spokój, natomiast w ogóle tego nie czuję i tak naprawdę nie chciałbym się leczyć, czy nie chciałabym się leczyć, chciałabym robić to, co, to, co robię. No i tak to często też wygląda, tak? Ja Miałam takie doświadczenia pracując w ośrodku, że naprawdę tam pacjenci mówili po przyjeździe na samym początku, że oni tu przyjechali tylko, nie wiem, przezimować, albo oni tu przyjechali tylko na dwa trzy miesiące, żeby mieć spokój od kuratora, albo żeby przedłużyć, nie wiem, odroczenie sprawy jakiejś karnej związanej właśnie z używaniem. I oni tu tak są tylko jako tacy turyści ośrodkowi. I mówili to otwarcie. I to jest właśnie przykład tego konia, którego przyprowadzamy do wodopoju, ale który nie, jak nie chce, to się nie napije. E, bardziej e, wysublimowane formy osób, które nie chcą się leczyć, albo leczą się, albo coś, ale coś nie, nie idzie. Mm, to jest tak, że to są często jednostki totalnie nieautonomiczne, totalnie jakby e, robiące, skaczące mm, i tańczące tak, jak im się zagra. I takie osoby e, są niewyodrębnione i nie są w stanie nawet powiedzieć wprost: dajcie wy mi wszystkich święty spokój, ja się nie chcę leczyć. Oni będą to robić, mało tego, będą się też oszukiwać, że, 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 że się leczą, no bo przecież chodzą na terapię i uczestniczą w psychoterapii i tak dalej. Natomiast yy, myślę, że w głębi duszy yy, one w ogóle tego nie czują i, i to jest takie po prostu właśnie yy, wymuszone. Często też, jeżeli my do końca nie wiemy, o co chodzi w psychoterapii, w procesie zmiany, to my mamy pewne wyobrażenie na temat terapii, pracy, a jak to nie idzie tak, jak my byśmy chcieli, albo tak, jak to, powi- to powinno iść w naszym wyobrażeniu, ten proces terapeutyczny, no to zaczynamy się wycofywać rakiem i też e, nie potrafimy być wprost, nie mówimy, nie wiemy nawet, o co chodzi, mm, nie potrafimy zapytać, dlaczego to tak, a nie inaczej. Mm, więc e, już będąc w procesie psychoterapeutycznym, my możemy nie wiedzieć, czy my to chcemy dalej kontynuować, czy nie. E, Natomiast tutaj już to, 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 to już są różne takie, jak to powiedzieć, różnego rodzaju motywacje związane z, z, z podejmowaniem na przykład terapii albo kontynuowaniem jej. Natomiast Takie właśnie to, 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 to jest też jakby ten film i to nagranie jest też w kierunku osób współuzależnionych, które często bardzo, bardzo by chciały, żeby dana osoba tam bliska się zmieniła, zaczęła leczyć. No i kombinują. Kombinują jak się da, kombinują jak koń pod górkę, właśnie szantażami, ultimatum, tak? E, załatwianiem różnych ośrodków terapii i tak dalej. Mm, natomiast no to jest, miejcie w głowie cały czas to, że to jest to prowadzenie tego konia do wodopoju, ale nawet jak go doprowadzimy, to nie ma gwarancji, że on się napije. Ok? Oczywiście super, bo koń wie, że jest przy wodopoju i wie, że może skorzystać z tej wody. Ale to jest jego, je, jego i tylko jego wybór, czy on tej wody się napije. I tutaj często ludzie e, z mechanizmami współuzależnienia polegają, bo mają wyobrażenie, jak to leczenie powinno wyglądać w przypadku osoby uzależnionej, a tak naprawdę to się, to, to, to w ogóle nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, to wyobrażenie. I potem, mówiąc tak w cudzysłów biorę, siada im system, bo okazuje się, że to nie poszło tak, jak oni sobie to wyobrazili. I jest e, rozjazd, ok? Więc e, to nagranie jest przede wszystkim do osób, które mm, z uporem maniaka dążą do tego, żeby inni poszli się leczyć, gdzie tak naprawdę e, często jest tak, że osoba, która zgłasza się albo zgłasza drugą osobę na leczenie, to ona jest w gotowości do pracy. Chociaż nawet może nie chcieć tego tak nazwać, czy tam tego widzieć, nie? Bo często ludzie z, obszara, z mechanizmami współuzależnienia wypierają, że oni na terapii się nie, nie, oni nie, to przecież nie ja mam problem, tak? Tylko ta osoba uzależniona. No nie, jeżeli dzwonisz i załatwiasz ośrodek, czy tam leczenie dla bliskiej osoby, to znaczy, że ty masz determinację do tego, żeby coś zrobić, tak? Ze sobą. Mm. Także tak bym to, tak bym to zostawiła, tak bym to podsumowała, bo oczywiście <clears throat> różnych tam, um, jak to powiedzieć, sposobów na to, że chodzę na terapię, ale się tak naprawdę nie leczę, to można by książkę napisać, tak? Ale chodzi o to, żeby tu był jasny przekaz, że właśnie pamiętajcie, możecie zaprowadzić konia do wodopoju, ale nie zmusicie do picia. Możecie dać wszelkie możliwe y, y, opcje osobie uzależnionej, ale to ona musi dokonać wyboru, co zrobi. A wy zajmijcie się sobą, zajmijcie się swoim życiem. I to nie ma nic złego, żebym była dobrze zrozumiana. Nie chodzi o to, żeby nic nie robić, tak?
Ale raczej tu chodzi o takie mm, czułe towarzyszenie w tym na zasadzie: słuchaj, jeżeli będziesz potrzebował pomocy, to ja jestem, ale nie narzucanie się albo zapytanie się, czy potrzebujesz pomocy, czy mam ci pomóc w znalezieniu terapeuty, terapii, ośrodka, lekarza, ok? A często my w ogóle o tym nie myślimy, my od razu idziemy w działanie, tak? Mam na myśli tutaj kobiety i mężczyzn z obszarem współuzależnienia, jeżeli chodzi o osoby uzależnione. Mm, więc zatrzymajmy się i zapytajmy się takiej osoby, bo słuchajcie, no mm, są niektórzy, którzy naprawdę płyną destruktywnie i robią to świadomie. No, przypuśćmy, taki film był z Nicolasem Cage'em, mm, coś tam Las Vegas, o alkoholiku, który pojechał do Las Vegas, żeby się zapić na śmierć. No i on tam mówił jasno, że on chce to zrobić po prostu świadomie, tak? On tam nie miał żadnej nadziei, tak? Więc pamiętajcie, że tacy ludzie też są i my nie mamy prawa ingerować w to, że oni tam, nie wiem, chcą się zapić na śmierć, okej? Ich wybór, ich decyzja. Nie znaczy, że mamy patrzeć na to biernie, ale uznajmy ich decyzję i ich wybór. Więc my też często nie pytamy. To jest przekroczenie granic, tak? To jest przekroczenie też, więc warto tu być wyczulonym na, na, na takie rzeczy. Zapytać, powiedzieć, że jestem, a jednocześnie żyć własnym życiem i zająć się sobą. Bo zajęcie się sobą i swoimi obszarami związanymi z mechanizmami współuzależnienia jest jedynym kierunkiem do tego, żeby osoba uzależniona się opamiętała i zobaczyła, o, e, kurczę, coś jest nie tak, bo generalnie chyba cała uwaga nie jest skupiona na mnie. Wszyscy tam żyją sobie, a ja tutaj coś sobie mogę robić, a kiedyś wcześniej była tylko koncentracja na mnie. Więc to też powoduje, że osoba uzależniona zauważa, że nie jest pępkiem świata, tak? I centrum. I, i tym, że się wokół niej skacze, tak? Czy jak jest trzeźwa w abstynencji, czy jak jest pijana, czy jak kombinuje, jak tutaj skołować coś, żeby się upić, czy żeby się tam odurzyć, tak? Więc takie wyjście z tego koła też jest czymś, e, zmianą strategii. E, także tak to by wyglądało. Pamiętajcie, że koniowi, konia nie zmusicie do picia wody, nawet jak jest u wodopoju. Dobrego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie.